Mam przyjemność uczyć, można powiedzieć, rodzinę. Znaczy nie można powiedzieć, tylko na pewno, bo Wiktoria Nogaj, która za chwilę zagra, to kuzynka Klaudii i Weroniki i też postanowiła spróbować takiego nieco poważniejszego repertuaru, mimo tego, że jest jeszcze małą dziewczynką, to sięgnęła po wielkie dzieło i teraz usłyszymy fragment Dla Elizy Ludwika van Beethovena.
Niech Łukasz zrobi zdjęcie, bo nagrywa. Ja zrobię Wiktorii zdjęcie.
Wiktorio, wręczam tobie dyplom. I drodzy Państwo, gdyby tego było mało, to uczyła się jeszcze u mnie mama Wiktorii, także przekaż mamie.
Jest chora.
Tak, dzisiaj jest chora, nie mogła być, ale też u mnie się uczyła grać na pianinie. Drodzy Państwo, teraz kolejna